Stary Rynek jeden, Łukasz Chybiński, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na spotkanie z moimi gośćmi. W ratuszu są ze mną Andrzej Bocheński, Zielona Razem, dzień dobry, witam serdecznie.
Kłaniam się, dzień dobry.
Marcin Pabierowski, Platforma Obywatelska.
Dzień dobry.
Jak Państwo widzą, radny Sojuszu Lewicy Demokratycznej i radni Prawa i Sprawiedliwości chyba jeszcze zostali na majówce, nie odpowiedzieli na nasze zaproszenie. Panowie, podyskutujemy o majowym weekendzie. Widzę, że uśmiechnięci, wypoczęci. Chyba ta majówka się udała, ale nie o tym, bo ten długi majowy weekend to pierwszy dzień maja, czyli święto pracy. Nie wiem, czy panowie dwa słowa chcieliby na ten temat zamienić, bo to święto, jaki, jak prześledzimy przekaz medialny, to już kompletnie przegrało z, grill, z, z, z grillowaniem.
Dezawuuje się, dezawuuje się.
To może wrócimy do tego, bo, bo chciałbym, żebyśmy o święcie flagi porozmawiali, bo to święto flagi gdzieś tam wywołało wiele dyskusji w kraju, bo część społeczeństwa owszem, trzeba świętować, część, że nie trzeba świętować. Niektórzy podchodzą do tego, żeby po prostu biało-czerwoną wywiesić przy oknie na balkonie i w ten sposób pokazać, że ta flaga państwowa jest dla nas ważna. Wiele zarzutów pojawiło się przy okazji takich spotkań, gdzie ugrupowania polityczne wychodziły do mieszkańców, ale to zostało odebrane gdzieś tak w niektórych gremiach osób jako takie wyjście po to, żeby wyjść, po to, żeby zbić sobie kapitał polityczny, że nie wychodzimy do mieszkańców, żeby przypominać o tym, jaka flaga jest ważna, tylko po to, żeby przypomnieć, że jesteśmy wybrani i jeszcze jakieś funkcje polityczne sprawujemy. Andrzej Bocheński, Zielona Razem. Pan się z tym zgadza, czy nie?
Dla mnie, dla mnie święto flagi to taki łącznik między pierwszego maja, pierwszego maja, trzeciego maja, no bo powinniśmy jeszcze zmieścić święto hymnu i, i kilka innych świąt. Na pewno dla zwykłych ludzi, którzy się nie bawią w politykę, każdy dzień wolny od pracy jest elementem pozytywnym i na to by w ten sposób, świętem wręcz, tak, na to by reagowali.
Świętem wręcz.
Nie mam nic przeciwko świętowaniu naszych symboli narodowych.
A panie Andrzeju, pan świętował drugiego maja?
Świętowałem z rodziną, jak, jak co roku od dawien dawna flagę, flaga u nas wisi od pierwszego do dziewiątego maja. W tym roku tak nie będzie, bo nas jakiś czas w domu nie było, ale, ale to jest taki termin, mi nikt nigdy flagi z domu nie zrywał, ani, ani nie zabierał. Nasłuchałem się na ten temat, prawdopodobnie takie przypadki kiedyś były. Ja tego, ja tego nie, nie doświadczyłem.
Bardzo osobiście podchodzę do tego typu świąt. Bardzo żałuję, że dezawuuje się pierwszego maja. Przecież to nie jest święto wymyślone w Polsce, jak się, jak, jak sporo ludzi uważa, że to takie komunistyczne święto.
No, przyszło z Ameryki do nas, tak.
To przyszło dawno i, i, z, i z drugiej półkuli. W związku z tym naprawdę żałuję, że, że tego typu manifestacji w tej chwili nie ma. No ale trudno, no, każdy wie, pod jaki pomnik iść i kiedy świętować. I ta wolność, ta wolność decydowania jest ważna.
Panie Andrzeju, a wróćmy do tego, wróćmy, przepraszam najmocniej, wróćmy do tego kontrastu, bo pan mówi, że spędzał, świętował drugi dzień maja z rodziną i ta flaga gdzieś się zawsze pojawia. Tutaj, panie Marcinie, śledząc pana profil w internecie, czy działaczy Platformy Obywatelskiej, wy świętowaliście w zupełnie inny sposób, wyszliście, użyję określenia do mieszkańców, chociaż słyszałem zarzut, że wyszliście po to, żeby się spotkać, a przy okazji porozdawać flagi zielonogórzanom.
To znaczy, każda inicjatywa może budzić komentarze. Jest to symbol narodowy, symbol poświęcenia. Jest to patriotyzm, dlatego inicjowanie, świętowanie Dnia Młodego Święta, Dnia Flagi Narodowej jest w mojej ocenie czymś naturalnym. Dlatego spotkaliśmy się na Starówce. Mieliśmy ze sobą flagi, rozdawaliśmy mieszkańcom, rozmawialiśmy z mieszkańcami, przeszliśmy po miejscu najbardziej uczęszczanym w tym okresie, bo część ludzi miało, to był wolny dzień. Spotykaliśmy się z mieszkańcami i wspólnie świętowaliśmy. I to w mojej ocenie było to całkiem naturalne i, i, i przyjazne dla mieszkańców zachowanie.
Czy jak pan reaguje na ten zarzut, że spotkaliśmy się sami sobie, że Platforma to się, jak, jak Platforma się spotyka, to się spotyka we własnym gronie, a to, że gdzieś tam ludzie są wokół, to już tak do końca was nie przejmuje?
No tak mówiłem, ocena tu zależy, może być każda, ale było to spotkanie na Starówce, przypominam, mieszkańcy byli, mieszkańcy uczestniczyli w, w, tych, w tych obchodach. Nie każdy przecież ma, ma, ma takie nastawienie, że polityka i polityka. Tutaj nie ma polityki, to są symbole narodowe i to jest święto apolityczne, to święto narodowe i dlatego należy je akcentować.
Oczywiście. Panowie, a przejdźmy teraz do Unii Europejskiej, dwunastu lat obecności Polski w Unii Europejskiej, bo wy macie to szczęście czy nieszczęście, że jesteś, jesteście radnymi tej kadencji, która jeszcze do dyspozycji jakieś pieniądze unijne ma. Podkreślam jakieś, bo ten kurek unijny ktoś tam stopniowo dokręca i, i wszystko wskazuje na to, że w dwa tysiące dwudziestym roku już tych pieniędzy unijnych nie będzie, że w momencie, kiedy ta trwająca perspektywa się zakończy, więcej tych euro na wydawanie w Polsce nie dostaniemy, bynajmniej nie w tak, przynajmniej nie, nie, nie w takiej skali. I panowie, dobry gospodarz ma to do siebie, że no nie tylko wyda to, co, to, co, to, czym dysponuje, ale jeszcze w pewien sposób, użyję określenia, przygotuje grunt pod to, żeby e, przyszła władza, przyszły samorząd mógł sobie z tym poradzić. To jest niewątpliwie trudne wyzwanie i przed władzami Zielonej Góry, i przed radnymi obecnej kadencji. Andrzej Bocheński.
No nie sposób mi nie wspomnieć o tym, jak to się dwanaście lat temu odbywało na, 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 na moście we Frankfurcie i Słubicach. Duża radość, wielka radość, wiele optymizmu. Pamiętam, był wtedy pan Joschka Fischer, przedstawiciel rządu niemieckiego i nasz minister spraw zagranicznych Cimoszewicz. Oczywiście władze Brandenburgii, władze Lubuskiego. Wtedy to, to wszystko, o czym mówiliśmy, to były, to były marzenia, tak? To, to, to było coś, a teraz będzie inaczej. I dzisiaj y, mogę potwierdzić, jest inaczej. Jest inaczej. W Polsce generalnie różne te, bo, bo sprowadzamy to w tej chwili do pieniądza, tak? A przecież mamy przepływ ludzi, przepływ towarów, a wie, wie, tak?
Oczywiście, mamy, po, poza, z tym się zgadzam, oczywiście. Poza pieniędzmi mamy masę, masę innych korzyści, tak.
Trzeba, doczekaliśmy się tego przepływu ludzi, bo przecież tam były pewne ograniczenia chyba przez dziesięć lat. Dzisiaj to wszystko jest dla nas, dla nas dostępne. Przekraczałem wczoraj granicę, trochę zły, bo wytworzyła się mała kolejka, proszę zwrócić uwagę, zły, bo, bo pięć minut przejeżdżałem granicę <laughs> tylko dlatego, że jest remont na drodze i po prostu było przewężenie.
Oczywiście, tak.
Nie było żadnych kontroli. Do tego oczywiście szybko się, szybko się przyzwyczajamy, tak?
No panie, panie marszałku,
Natomiast wracając do nas i do naszego miasta, myślę, że rządzący w naszym mieście, zwłaszcza te kadencje ostatnie, najbardziej zapamiętane prezydenta Kubickiego, charakteryzują się jakby, jak widać tą Unię u nas, tak? Widać, że to, że dzięki, dzięki między innymi funduszom europejskim nasze miasto się zmienia. A dzisiaj, kiedy, kiedy jesteśmy przed tą drugą perspektywą finansową, ostatnią skądinąd, bo, bo przecież więcej już takich nie będzie, liczę na to, że ta do końca będzie wykonana. Nasze miasto jest gotowe do przyjęcia chyba jedyne w takiej skali w województwie. Jest gotowe do przyjęcia funduszy europejskich, dlatego że nie jesteśmy zadłużeni, nie, Zadłużeni są wszyscy, ale w tej skali, w tej skali dopuszczalności mamy naprawdę ogromny, największy w województwie potencjał do tego, żeby, żeby tutaj sprowadzić jak najwięcej pieniędzy.
No ale mówimy o skali zadłużenia, tak. A panowie, a jesteśmy gotowi na to, żeby potem jako samorząd, jako miasto radzić sobie w momencie, kiedy tych pieniędzy unijnych nie będzie?
Ja, ja już, już koledze, nie, jedno zdanie.
To jeszcze jedno zdanie i...
E, ja na wszystkie inwestycje patrzę e, właśnie w ten sposób, że dzisiaj ok, tak, dzisiaj wybudujemy i ludzie się cieszą, ale w kolejnych latach w tym rachunku ciągnionym to wszystko kosztuje. W Zielonej Górze nie ma takiej inwestycji, która by dzisiaj niosła nam radość, a jutro same problemy. Nawet C R S, o którym się mówiło, że będziemy tyle tam dopłacali, dzisiaj ładnie się rozwija i, i tego typu kosztowych elementów więcej nie, raczej nie powinno być. I idziemy w inwestycje drogowe, czyli w takie elementy, które są potrzebne dla, dla ożywienia miasta, dla, dla jego poprawy infrastruktury.
Panie Marcinie, pan, pan czuje, że jesteśmy przygotowani do tego, żeby sobie radzić później ewentualnie bez tych funduszy europejskich?
To znaczy, ja jeszcze tylko nawiążę do tego, że z mojego punktu widzenia, moje pokolenie, jestem bardzo zbudowany. Jestem ogromnym entuzjastą wejścia Polski do, do Unii Europejskiej. Yy, patrzę na to nie tylko tak, jak tu pan Andrzej mówił, z uwagi na, na pieniądze, tylko przypomnę, że jesteśmy teraz największym beneficjentem, jeśli chodzi o środki europejskie, Fundusz Spójności osiemdziesiąt dwa miliardy euro, polityka rolna sto szesnaście. Przecież do tego y, opieramy się na faktach. Budżet Zielonej Góry opiera się w większości budżet inwestycyjny y, na środkach europejskich, osiemdziesiąt sześć milionów złotych mamy do pozyskania, na województwo dziewięćset sześć milionów euro, siedemset milionów w roku jeszcze w tych konkursach y, pani marszałek y, ogłaszała. To więc to są ogromne pieniądze, ogromna praca,
Aż boję się pomyśleć, co będzie, jak ich zabraknie. Właśnie dlatego, dla, dlatego pytam.
ale na, na, na te, na te inwestycje musimy patrzeć pod wieloma, wieloma aspektami, bo to jest też podniesienie jakości życia naszego regionu i miasta.
To prawda, oczywiście.
Są inwestycje w kulturę, są inwestycje w gospodarkę, są inwestycje w edukację, w komunikację, w budownictwo. To więc ten cały proces inwestycyjny się zamyka i on jest kompatybilny. On nie, nie tylko sposób inwestować, bo często ludzie zarzucają, że y, czemu nie budujemy drogi za, zamiast budować planetarium. Nie, to są pieniądze dedykowane. To jest jakość życia. My zawsze zazdrościliśmy innym miastom, innym regionom, że one mają filharmonię, że one mają planetaria, że one mają baseny. I my też nadganiamy ten dystans do innych miast w Polsce, do innych miast w Europie. Dlatego Unia jest, jest ogromnym potencjałem, jest ogromnym dobrem i to jest ten jedyny czas, żeby go sprawnie, mocno wykorzystać. I w tym przypadku budżet Zielonej Góry, tak jak wspomniałem, opiera się na środkach europejskich, opiera się, pociąga za sobą zobowiązania, pewne linie kredytowe, na wkłady własne, ale musimy to powiedzieć jasno, to podnosi jakość życia Zielonej Góry.
A proszę powiedzieć, ja wrócę do tego pytania, jesteśmy gotowi na to, żeby sobie potem poradzić bez tych pieniędzy?
To znaczy, to, to pytanie jest, jest na tym etapie, nie wiem jak do niego pod-, no, droga, no, no jesteśmy sobie gotowi poradzić. Usługi, usługi, rekreacja, no to, to, to jest system otwarty dla mieszkańca.
Znaczy, czy w inwestycjach, w inwestycjach, które re, realizuje, czy w inwestycjach, które realizuje samorząd, nie ma takiego zagrożenia, że coś nagle zacznie przynosić straty, że w momencie, kiedy to budujemy i są na to pieniądze, to jest fajnie, chodzimy, korzystamy z tego, ale nagle może się okazać, że kiedy nie ma dodatkowych źródeł finansowania, no to coś trzeba będzie, nie wiem, zamknąć.
Proszę zwrócić uwagę, że my, że my zewnętrznych pieniędzy na utrzymanie niczego nie dajemy. Tak? Czyli, czyli wrócę do C R S-u, planetarium, e, czy, czy inne obiekty kultury, one, one kosztują.
Mhm. Ale generują też zysk, tak?
Na, natomiast, natomiast utrzymanie ich nie jest takim elementem, który by dzisiaj powodował, że, że, że miasto się zatrzyma.
Rozumiem.
No, coś, coś przynosi więcej korzyści, coś mniej, ale to, co pan Marcin y, mówił, są to y, elementy y, rozwijające jednak, rozwijające jednak potencjał miasta, mieszkańców naszego miasta. Ja wiem, że, że wielu ludzi czeka na nowy Zastal, na nową polską wełnę, Novitę i, i tak dalej, na falubazy. Natomiast to, to już jest przeszłość. To, to nie zostało zniszczone w sensie takim, że, że ktoś przyszedł i popsuł i nie będzie, tylko po prostu to było niewydolne.
Panie radny, pan, pan wywołał temat gospodarki, a ja jeszcze chciałem właśnie dwa słowa na ten temat, bo to informacja z dziś.
Dzisiaj, dzisiaj się to robi inaczej, tak?
Komisja Gospodarki działająca przy Parlamencie Europejskim stwierdziła, że Polska jest jednym z najlepiej, jak nie najlepiej rozwijającym się gospodarczo krajem Unii Europejskiej ostatniego e, okresu. I teraz e, pytanie, czy to się przekłada rzeczywiście na panów portfel, portfel Zielonogórzan, czy sytuację gospodarczą w Zielonej Górze? Marcin Pabierowski, Platforma Obywatelska.
To znaczy, to nie jest informacja odosobniona, bo niejednokrotnie politycy Unia Europejska podkreślała, że Polska bardzo dobrze się rozwija. Jest tutaj przecież opracowany system wdrażania środków europejskich, na co zawsze kładę największy nacisk, zintegrowane programy operacyjne, strategie zintegrowane. To wszystko działa, to wszystko powoduje to, że jesteśmy krajem przewidywalnym i konstytucyjnie, przynajmniej tak było do tej pory, teraz troszeczkę jest więcej wątpliwości, prawnie i to jest dobry sygnał dla inwestycji zagranicznych, dla długofalowych inwestycji i jak, jak najbardziej.
Ale musimy pamiętać o tym, że my szybko się rozwijamy, bo, bo ja wierzę w te informacje
No ja też chcę wierzyć, wierzę.
u, u, unijne, no ale to, że my szybko, czy szybciej niż inni się rozwijamy, Potraktujmy też tak normalnie i powiedzmy sobie, my gonimy, tak?
Nadganiamy cały czas.
My, my, my nadrabiamy cały czas, tak?
A dobrze, dobrze, że sprintem.
Więc, więc to nie jest tak, że my uciekamy Niemcom, Francuzom i już oj, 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 oni za nami teczki noszą.
Oczywiście, tak, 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 bo to można inter- interpretować w dwie strony oczywiście.
Nie. Szybciej, szybciej dochodzimy do, do tego poziomu, a mimo wszystko widzimy jeszcze różnice. Ale to bardzo cieszy, że, że zresztą przejeżdża się granicę, momentami się, mówiłem już o tym, ale tu akurat remont nas zatrzymał, ale w innych miejscach przejeżdżasz granicę, nie zauważasz e, różnicy, a, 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 by, a, by, a była widoczna.
Już tej różnicy, tak bardzo tego kontrastu nie widać. Panowie, bo mamy, panowie, mamy dwie minuty, ja chciałbym jeszcze króciutko jeden temat. Wczoraj w czasie uroczystości związanych z Konstytucją trzeciego maja profesor Wiesław Chładkiewicz użył takiego określenia, rozmawiałem z nim króciutko, mówi, że Zielonogórzanie przyszli, świętują, ale ciągle przegrywamy z grillem. To jeszcze dwa słowa na ten temat. Platforma Obywatelska. Rzeczywiście tak jest? Że, że zamieszanie wokół konstytucji i to wszystko, co się dzieje ostatnio, powoduje, że, że mieszkańcy troszeczkę się od tego tematu odsuwają, że wolą gdzieś tam zjeść kartkówkę z grilla niż przyjść pod obelisk?
No, też to znaczy mieszkańców było znaczna ilość po, pod obeliskiem.
To prawda, by, byłem w trakcie uroczystości.
Ja myślę, że ta dyskusja jest ważna i, i ta rozmowa z mieszkańcami i konstytucja jako podstawy państwa demokratycznego, szczególnie zasadą równości, równowagi, trójwładzy, jest to podstawowy element dla każdego z nas. I, i w tym momencie to, co się dzieje z konstytucją, te zawahania, te zaburzenia mogą mieć zły wpływ również, tak jak wspomnieliśmy tutaj, na inwestycje czy na lokowanie kapitału. Dlatego ta rozmowę musimy poszerzać, musimy edukować Zielonogórzan, czym jest konstytucja. Znamy z historii narody, które zaburzyły tą busolę konstytucyjną, państwo prawa, państwo, państwo policyjne, coś, co było tego konsekwencją, zapisy o Trybunale Konstytucyjnym, zgodności ustaw z podstawowymi swobodami obywateli, wolnością, bezpieczeństwem. No musimy o tym rozmawiać częściej w mojej ocenie, merytorycznie w mojej ocenie i unikać radykalizowania tych poglądów, mówienia źle o konstytucji. To jest fundament państwa demokratycznego, określa wartości, określa zasady, kształtuje relacje między państwem, obywatelem, obywatelem, państwem. To jest dokument podstawowy.
To panie Andrzeju, jeszcze pan na koniec ostatnie zdanie.
Po tak, po tak, po tak poważnym wystąpieniu pana Marcina e, chciałbym to sprowadzić e, trochę na ziemię i, i powiedzieć e, w ten sposób.
Jakie są te relacje?
Jest dużo szumu o konstytucji mm, i to się, i to się toczyć będzie. Dostęp do informacji jest przeogromny i ludzie wcale nie muszą iść manifestować, żeby wiedzieć. Natomiast cieszy mnie coś innego. No, Chcą, to pójdą, nie mają ochoty, to nie idą, tak? Nie, nie, nie wolno odmawiać,
Prawo.
I to daje im konstytucja.
nie, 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 nie wolno odmawiać im, im, czy narzucać obowiązku uczestniczenia.
Wolność.
Oni z tego korzystają. To są, to, to jest właśnie ten czas tego, tego dobiegania, tak? Tego dopędzania innych. Jesteśmy na etapie takim, kiedy, kiedy ludzie, obojętnie czy to jest święto flagi, czy to pierwszego maja, czy, czy trzeciego maja, to oni sobie odpoczywają i, i wolno im, i, i z tego też się trzeba
Mogą świętować.
No, odpoczywaliśmy, a teraz wracamy do pracy.
cieszyć.
Panowie, dziękuję bardzo za wizytę w kolejnym programie Stary Rynek. Andrzej Bocheński, Zielona Razem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję za zaproszenie.
Marcin Pabierowski, Platforma Obywatelska.
Dziękuję bardzo.
Nie było z nami radnego Sojuszu Lewicy Demokratycznej, radnych Prawa i Sprawiedliwości, ale tak jak mówiłem na wstępie, pewnie jeszcze odpoczywają. Dziękuję za uwagę. Łukasz Chybiński. W ratuszu widzimy się za tydzień.